Domyślne uprawnienia dla nowo założonego zespołu przy niezmienionej przez administratora usługi polityce dotyczącej bezpieczeństwa Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć pozwalają nauczycielowi na usunięcie dowolnej wiadomości utworzonej zarówno przez niego samego, jak i przez wszystkich członków jego zespołu. Żeby usunąć określoną wiadomość, na przykład wiadomość wysłaną nie na tym kanale albo też na przykład zawierającą treści niewskazane, możemy najechać kursorem myszy na wybraną wiadomość, następnie wybrać w prawym górnym rogu nad daną wiadomością symbol trzech kropek, czyli więcej opcji, a następnie opcję usuń. Każdą z wiadomości, którą chcielibyśmy usunąć, musimy usunąć oddzielnie, dokładnie postępując w ten sam sposób. Kto i jakie uprawnienia posiada do między innymi usuwania wiadomości, możemy sprawdzić, wybierając symbol trzech kropek przy nazwie naszego zespołu, następnie opcję Zarządzanie zespołem, przechodząc na kartę ustawienia i rozwijając opcję Uprawnienia członków. Tutaj na liście możemy sprawdzić, a także zmienić uprawnienia między innymi dotyczące możliwości usuwania wszystkich wiadomości przez właścicieli, e, pozwolenia na usuwanie wiadomości poszczególnym członkom, jak również na edytowanie swoich wiadomości przez poszczególnych członków naszego zespołu. Dziękuję za uwagę.